Jedyną piętą achillesową tej floty jest to, że jeżeli mają fregaty, to jest lipa.
Choose your reinforcements.
It is time for us to strike a critical blow to the Jedi Council and the heart of the Republic. We shall be the instrument of their demise.
Także widzicie, spam jest dobry, ale jeżeli mam więcej jeszcze, muszę mieć chyba z 10 jeszcze więcej
We've got clones incoming.
tych właśnie lotniskowców.
Yes, sir.
No bo inaczej to ja nie widzę sensu.
Carrier standing by.
Trzeba mieć więcej tego, no nie da się, sorry. Ale on mi napieprza to wszystko. Nieładnie.
Yes.
Za to mamy sporą asystę dla krążownika. Wow! Szybko zatrzymujmy. Szybko rozwalcie mu odrzutnik. Ale wszyscy, wszyscy.
Yes, sir. Attack the engines. Destroy the engines.
Destroy the engines. Może się uda. Ciekawe, czy wezwanie jest szybsze.
Going there now.
Jest! Rozwaliliśmy mu silnik. Jest! Pięknie. Venator złapany. Na gorącym uczynku. Dobra, udało się. Stację znowu.
Building under construction. Beginning construction.
Musimy mieć nieco lepszą tutaj obronę.
Construction complete.
Właściwie flotę. Dobra. Wicekrólu, gdzie ty jesteś?
Construction complete.
A, ty lecisz, dobrze. Właściwie możemy te zrobić. To jest dobre przeciwko...
Carrier standing by.
Co? Chcę sobie przeczytać. Fregata średniej wielkości przez Technounię. Znaczy Zjednoczoną Technokrację, czy coś takiego. Czyli jakiś taki dalekodystansowy, bo pisze, że może strzelić i jednocześnie uciec.
Constructing unit.
Więc weźmiemy ich na test.
Construction complete.
Tu na razie musimy znowu stację jakąś walnąć.
Don't worry.
A może flotę nawet.
Construction complete.
Ale oni co? Ile tej floty jeszcze mają? 15 aklamatorów. Mniej fregat mają. Ale oni znowu tam polecieli. W sumie możemy wykorzystać sytuację. Szybko, póki nie ma ich na Kamino. Bo, znaczy są na Kamino. Rothana ma czwarty poziom. Co za tym idzie? Nie ma floty tam. Czyli mamy szansę. Nie wiem, czemu tak zrobili. Może nie chcą, żebym im znowu uszkodził planetę. Ale dzięki temu teraz potężna planeta ulegnie zniszczeniu. Co oni tu mają? Dużo rzeczy.
Carrier
Tactical battle imminent.
No i świetnie, proszę bardzo, czwarty poziom stacji, rozwalimy go. No niestety droidany straciłem, no ale kiedyś trzeba było je stracić, tak? Bez ryzyka nie ma, że tak powiem, zabawy.
Choose your reinforcements.
Many Republic fighter squadrons are stationed here to protect the defense grid.
Ale podejrzewam, że droidana i tak nie będę mieć.
Be mindful of them.
Tylko prędzej będę mieć właśnie ten, który teraz wezwałem, krążownik. Dobrze.
Carrier standing by.
Lecicie panowie, wszyscy, akcja.
Yes.
Jeszcze tak klikam, klikam, czy coś się nie uaktywniło. Dobra, chyba wszystko leci.
We've got enemy forces in Sector 4.
Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, i teraz tak. Wszyscy, dosłownie wszyscy.
Yes, sir.
W hangar najpierw.
Carrier standing by. Going there.
To, co tutaj są... Ale skąd się Venator wziął? Czyli czwarty poziom może wezwać Venatora. Trzeba szybko, szybko, ale to dosłownie szybko rozwalić hangar, żeby więcej ich się nie pojawiało. Czyli ten Venator, który próbowałem zniszczyć, on był z hangaru? Co wy sobie jaja robicie ze mnie? Trzeba baz droidy tutaj przypieprzyć.
Yes.
Ale krążownik musi się wycofać.
Heading there.
Czym prędzej. No, ile tam jeszcze hangarze zostało? Baz droidy, jazda, żreć, żreć metal.
Yes, sir.
Krążownik obrywa.
Moving out.
Trzeba mu wsparcie dać. Nie tak, nie tak.
Moving out. Going there now. Heading there now. Moving out.
Jak ja go stracę, to się wkurzę.
Moving out.
Kompletnie się wkurzę. Venator, giń, proszę cię, giń, Venatorze.
Yes. Attacking the target.
Ale chyba go stracę.
Yes.
Strasznie obrywa.
Lost our hangar, sir.
Za bardzo go wystawiłem tu. Dobra, a my co tu możemy? Jeszcze generator możemy rozpieprzyć, żeby już spokój był z polem siłowym.
Yes, sir.
Dobra, widzę, że się wycofują, ale gonią mnie dalej myśliwce, znaczy bombowce.
Carrier standing by.
No to już sobie załatwimy.
Lost our
Hej, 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 floto!
Yes, sir.
Mieliście go zniszczyć, a nie wjeżdżać na niego. Stracimy wtedy znowu te słabsze krążowniki.
Sir.
Czyżbym właśnie oberwał dość bardzo boleśnie? Że nie mam właśnie bombowców.
Laser battery destroyed.
Czyżby stacja właśnie poradziła sobie z bombowcami? Dobra, rozwalony jeden. Znaczy, dobra, niedobra. Właściwie drugi jest jeszcze rozwalony.
Yes.
Ty uciekaj, krążowniku, dalej, dosłownie dalej. Ten już chyba też zostanie zniszczony.
Ion cannon.
Najważniejsze, że hangaru nie ma, bo teraz to tylko stacja tu jeszcze coś może zrobić.
Lost our shield.
Venator, po prostu pieroństwo okropne. Oj, nie to chciałem. Nie to chciałem, bo teraz jest źle. Bo obrywacie potężniej. No i popatrzcie, jakbym jeszcze miał drugie tyle lotniskowców, a nawet jeszcze trzecie tyle mógłbym zrobić, wysłać, to po prostu jaki to byłby spam myśliwców. Wtedy byłaby szansa rozwalić taką flotę. Więcej lotniskowców muszę mieć, dosłownie więcej. No, Venator. Zostało ci nam niewiele życia. I hangar dalej żyje. Nie wierzę w to. Dobra. Flota ginie powoli. Znaczy bombowcy. Dobra. Na stację. Wszystko. W ten właśnie obiekt. W pole siłowe. Rozwalić to czym prędzej. Dzięki temu możemy na daleki dystans w ogóle ciachać. Zobaczymy, jak to będzie teraz. <laughs> Czy się uda, czy się nie uda? O, to jest dobre pytanie.
Yes.
Trochę obrywają tu wszyscy, bo mnie jakaś fregata ciśnie. Dobra, walka na myśliwce, niech tam będzie. Venator następny się pojawił, no nie wierzę. A co? Tu jest drugi hangar? No to jest chamstwo. W takim razie. To ta stacja jest po prostu nie do pokonania. Jestem śmiertelnie poważny. Jak mam rozwalić czymś takim? No dalej, hangar! Został jeden. Kurde, no. Floto, poczekaj na chwilę.
Yes, sir.
Popatrzcie, sama stacja, sama stacja. To nie jest tak, że tu jest jakaś flota. To jest sama stacja, tylko że ja nie mam droidana, więc w sumie obydwoje jesteśmy obcykani. O! No niechże się trochę wygenerują. I spróbujemy rozwalić drugi hangar. Jeżeli to zrobimy bez mniejszych strat, to będzie bardzo dobrze. Nie wiem, ile jeszcze tych myśliwców możemy naspamować. Więcej bombowców poproszę. Więcej.
Yes, sir. Moving out.
Krążownik oberwał dość konkretnie. Jeżeli ja ucieknę, to teraz jego jeszcze stracę.
Going there now.
Nie mogę już więcej, ta.
Frigate standing by.
Czy ja tu w ogóle mam hangar? Nie mam.
Moving out.
Z ciekawości się przyglądałem. Dobra, Jango Fett, spróbuj to rozwalić.
Heading there now.
Dobra, Jango Fett, Jango Fett, na akcję. Wow.
What have you got for me? I'm getting impatient. What do you need?
To jest złe, że tutaj jest ten hangar. To jest najgorsze. Jango Fett, leć, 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 leć.
Are you going to keep wasting time? Engaging.
They'll never see it coming.
No to już szybko mu się to respi. Dobra, czekajcie. To musimy tak.
Moving out. Moving out.
No.
Going there now. Heading there now. Moving out. Moving out. Going there now.
Zobaczymy, czy to się uda. Bo chcę teraz krążownik jeszcze tutaj na akcję wysłać.
Yes, sir. Yes, sir.
Dopóki nie rozwalę tego hangaru, to oni są, że tak powiem, zarąbiści po prostu. Leć, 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 leć tu.
Target confirmed.
I uciekaj stąd, bo jesteś zraniony. Strata ciebie, Jango, to jest najgorsze, co może być. Hangar dalej żyje, no nie wierzę w to. Kurna. Nie wierzę w to po prostu. Ta stacja jest... No przecież... Nie, musimy to wycofać. Przecież to są jakieś jaja.
Many Republic fighter squadrons are stationed here to protect the defense grid. Be mindful of them.
Pff, dziwne skoki.
To bolało. Muszę mieć więcej tej floty. Więcej, dosłownie. Ta stacja to jest jakiś żart.
Frigate reporting.
Building under construction.
Czemu mam skoki znowu klatek? Tu jeszcze mogę.
Roger, roger.
Lotniskowce. Można by się uprzeć i zniszczyć tę flotę. W sumie z drugiej strony stacja też jest dość dużym wrzodem.
Unit in production.
Ojejku! Czemu te stacje są takie OP?
Frigate reporting. Carrier standing by.
I co mi po takiej armii, jeżeli nie mogę dolecieć?
Construction complete. Constructing.
Tego nawet nie mam zamiaru robić. Na co mi to? To tylko by wkurzało.
Frigate reporting.
Constructing unit.
I'm putting you on report, Sergeant.
Carrier standing by.
Constructing.
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. To jest po prostu... Gro, dlaczego mnie tak trolujesz? Czemu coś ci się dzieje? Ścina non-stop.
Carrier standing by.
All right.
Moving out.
Unit in production.
Ech.
Vehicle in production.
Dalej, dalej, czemu to ścina? Kasiory nie mam już.
Construction complete.
Carrier standing by.
Ile tu jest tego? 5? Myślałem, że złączyłem.
Carrier standing by.
Wydawało mi się, że gdzieś tutaj robiłem chyba. 4. Tu są jakieś jeszcze. Czemu ta gra tak ścina?
Going there. Heading there now.
To nie jest wina komputera, od razu mówię.
Moving out.
6. Jeszcze mało. Gro, proszę. Patrzcie, nawet SK-T. Pride of Core Construction Time.
Carrier standing by.
Co?
Construction complete.
Co to jest?
Carrier standing by.
Rdzeń dumy? Jeżeli dobrze to się tłumaczy. Czy to aby nie jest jakiś OP krążownik, o którym aż się boję pomyśleć? Bo jeżeli tak się stanie, to będę w dupie naprawdę.
Moving out.
Czwarty poziom stacji. Jak mam to rozpieprzyć?
Going there now.
Ile my tu mamy? 13. O! Już jest lepiej. Tylko czemu gra tak ścina? My zaraz skończymy badanie i jakiś rdzeń dumy zakończy konstrukcję, więc zakładam, że to jest chyba coś potężnego.
Carrier standing by. Heading there now.
Dobra. Bierzemy to. Save'ik na A7, A8, przepraszam. I będzie nieciekawie. Teraz tak, na flotę czy na to? No nie, no lecimy na to. Gro, proszę cię, nie osłabiaj mnie. Czemu to tak ścina? 20 klatek na sekundę.
Carrier standing by.
Przecież ja nic nie włączam teraz.
Carrier standing by.
Tactical battle imminent.
A jeżeli wziąłbym autowalkę, jak duże straty bym odniósł? Wygrałem! Tracąc coś takiego. Czy wy se jaja ze mnie robicie? To ja się tutaj tak męczę.
Very good.
Nie no, spoko. Dobra, rdzeń dumy. Gro! Jezus kochany! Czekajcie chwilę. Nie wiem, może teraz?
Upgrade complete.
Czekajcie, zatrzymamy od razu. Nie wiem, co się dzieje teraz. Może już nie będzie tak ścinało. Tech upgrade. Tutaj nie za wiele, bo mamy ten poziom. I możemy jeszcze od razu następny.
Tech upgrade in progress.
I tak zrobimy oto. I zobaczmy, co mogę robić. O, mamy generała Grievousa. Dużo znowu jednostek lądowych. O, wreszcie ta jednostka. Super. Co my mamy za krążowniki? Jakiś, nie wiem, karaluch, czy co to jest? Capital Ship. No powiem szczerze, nie jestem zszokowany. Czy muszę mieć jedną z tych planet? Ojej, tu dalej jest flota na Mustafarze. Jak to się stało też, że ja tutaj zapomniałem o tym?
Building under construction. Constructing. Constructing. Beginning construction.
Ciekawe, no powiem szczerze, ciekawe. A może na Sylust? Może potrzebuję Sylust, dobra.
Constructing.
Pokonaliśmy. I teraz od razu wiecie co, generała Grievousa weźmiemy tu. Do floty.
Carrier standing by.
I mamy jakiegoś gościa, który jest, nie wiem, chyba komandosem.
Very well.
Moving out.
Jezus kochany, gro!
Construction complete.
Czemu ona tak ścina? Dobra. Dolatuj jeszcze ty komandosie i ciśniemy. Ciśniemy na potężne planety. A jedną z nich jest właśnie Rothana. Od razu save'ik sobie zrobimy na A10. Tutaj A9 zrobiłem poza nagrywaniem, bo chciałem sprawdzić, czy będzie dalej się ścinał, ale okazuje się, że dalej ścina, nie wiem czemu.
Invasion commencing.
Invasion commencing. Czy ta planeta jest groźna? Wow. Nawet mogę sprawdzić, co oni mają. Turbolasery. Dużo więcej turbolaserów. A, wezmę autowalkę chyba. Chociaż mamy te. Dobra, weźmiemy ręczną, zobaczymy, co jest tam. Ale już mi się to nie podoba. Już mi się to nie podoba. Od razu mówię, dobra.
Choose your reinforcements.
Pyk, pyk. Generała Grievousa nie wzywam, bo to będzie bohater na ataki przeciwko tym, no.
My servos need cleaning.
Przeciwko
At maximum unit capacity.
What was that again?
statkom kosmicznym.
Production halted.
All right.
Przynajmniej zobaczymy nowy... <laughs> LOL! Nie no, spoko, spoko transportowiec.
To shore up our position, we will need to strike back quickly.
Nothing gets past me. Nothing to see here.
Czy tu są jakieś działa w ogóle?
Roger, roger. The Jedi better watch out.
Co to jest? Pniaczek.
Am I being watched? I'm getting an oil bath after this.
We've secured a build pad.
Przynajmniej sobie zobaczymy, jak to jeździ. W ogóle to czy te kółka już się ruszają? Ta! Wow, popatrzcie. Twórcy moda zrobili nawet tak, że te kółka się ruszają. No w sumie to jest logiczne, ale no wiecie.
Did you hear something?
Turret
Mody
Did you hear
constructing.
nie zawsze odzwierciedlają najwyższy kunszt, a tutaj no trzeba przyznać, że jest to wysoka jakość.
something? Has anyone seen the new G-Series? Roger, roger.
Dobra, gdzie idziemy najpierw? Idziemy w prawą stronę, bo tam gdzieś mogę wyłączyć turbolasery.
Ah, well, it's my programming. Roger, roger. What were my orders?
Więc najpierw zniszczymy pole z turbolaserami.
Construction complete.
Alert command! Enemy troops at our position.
Enemy troops.
What was that again?
Wow.
We've secured a build pad.
Wow, poważnie? To aż tak wali?
The Jedi better watch out. All right.
Nie no, szczerze jestem w szoku.
We've lost a build pad.
I forgot my orders. I want to be upgraded to a G-series.
Build pad? A gdzie niby? Tu jest coś. Patrzcie, tak się schowało dziwnie.
Have you seen the new droid? Roger, roger.
Nie no, powiem szczerze, że to napieprza dość dobrze na dystans.
We've secured a build pad. We've secured a build pad.
I to tak konkretnie.
Turret Constructing.
I need servicing.
Tak, atakujcie się przez ścianę.
Jedi better watch out.
Kurde, te pojazdy zaraz będą obrywać. Jedź, jedź! Nie słuchacie rozkazów, tak? No spoko.
Construction complete.
I want a bigger blaster.
I nie przejeżdżacie ludzi, to jest dziwne dopiero.
Unit destroyed.
I want to see some action. We have them outnumbered.
Jakiś komandos? Nie, medyk.
They don't stand a chance.
Potrzebuję coś przeciwko piechocie.
At maximum unit capacity. Production halted.
No, wieże na razie są w akcji, no w sumie to nie jest dziwne. W sumie tak wziąłem trochę na odpierdziel się, no ale no niechże będzie.
Reinforcement point contested.
W sensie te pojazdy. Gdzieś tutaj powinno być pole siłowe. Jeżeli się nie mylę. Tutaj gdzieś było.
Unit destroyed.
LOL! Turbolasery mnie zniszczyły. Dlaczego to tak traktuje mnie, jakbym miał gdzieś jeszcze jednostkę? Z popa, tak jakby. Nie no, wezwało się teraz.
At maximum unit capacity.
Droidy, chodźcie tu. Czemu oni mi to zrobią?
Production halted.
Czemu? Gro. Jak tu mam dojść? Przecież tu jest ten. Może na drugą stronę. W ogóle to ja nie wezwałem tych droidikasów, jeżeli mam być szczery. A mimo to przyszły tu.
I wish I could switch off. I'm getting an oil bath after this.
Co skoro jeżeli po tej stronie są turbolasery, to tutaj jakoś muszę iść.
Unit destroyed.
Ej no, jak ja mam to dojść?
Unit destroyed. Unit destroyed.
Jeszcze czołgi się musiały pojawić.
Unit destroyed.
Nie no, spoko.
I could use a nice oil bath.
Potrzebuję bombardowanie.
Roger, roger. I wish I was one of the new G-series.
W ogóle to nie jest traktowane to jakby to były, nie wiem, piechota, te droidikasy.
Roger, roger.
Tylko jako nie wiem co.
We've secured a build pad. At maximum unit capacity.
Heading there now.
Production halted. Turret constructing.
Przynajmniej sobie napieprzymy. O, proszę. Tak to sobie piechotę można cisnąć. Dopiero teraz.
Bombing run available.
Yes. Going there now.
No ale to jak to teraz ja mam przejść? Skoro tutaj i tutaj są te, no to jak to mam zrobić?
I miss out on all the good battles.
W sensie turbolasery.
Construction complete.
I'm ready for anything.
Spróbujemy to. Może się poświeci coś.
What were my orders?
Mogę? Jest, udało się.
What was that again?
O to mi chodzi.
Cóż za piękna animacja. Czy to właśnie zostało zniszczone? Czym ja myślę?
I've never seen a Jedi. My servos need cleaning.
Czy nie zostało zniszczone?
All right.
Powinno być. Tak. Ale gdzieś tutaj, kurde. Lol, coś mnie tu strzelało.
Unit destroyed.
Lol. To był ten.
Nothing gets past me.
Jak ja to mam rozwalić? Słaby przeciwko tym czołgom.
Droids reporting.
Nie no, spoko. Tylko fajnie by było, jakbym miał możliwość w ogóle dostania się tutaj.
Nothing to see here.
Spróbujemy jakoś szybko przejechać to. Czy on w ogóle jest w stanie atakować mnie z blisko? Z bliskiego dystansu?
Unit destroyed. We've secured a build pad.
No, spoko, czyli on mnie i tak zniszczy, więc w sumie to na szybkości spróbujemy.
Unit destroyed. Unit destroyed.
Jeżeli będzie szansa.
Unit destroyed. Unit destroyed.
Wow!
Turret constructing.
Yes.
On jest jakiś dystansowiec pieroński. A, wiecie co? Wezmę to, bo to nie ma sensu.
Unit destroyed.
Zanim ja bym to zrobił, to by nie wiem, ile czasu minęło.
Am I being watched?
A ja nie mam zamiaru przedłużać na jakichś długich, dziwnych walkach.
Planetary control achieved.
Planetary Control. Teraz to w sumie nawet można używać autowalki non-stop.
Building under construction.
Mamy tak brutalną siłę.
Enemy fleet approaching.
Zaraz, muszę to zatrzymać. Dobra, tu mamy armię lądową. I Generał Grievous tutaj, pyk. I Jango Fett, pyk. Dobra. Znowu ścina. Wróciłem co dopiero i już jest jazda.
Beginning construction.
Pyk. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o to, co mógłbym zrobić na tej planecie. Czy tutaj robimy co? Co tutaj robimy? A weźmiemy to.
Constructing unit.
Tak po prostu. No i dobra, lecimy. Właściwie to sobie zapiszę. Na A1. Bo czemu by nie? Teraz będzie znowu kolejna jakaś wielka walka.
Tactical battle imminent.
Poważnie. I czy to właśnie duma, rdzeń dumy mnie właśnie zaatakował? Tak, to jest właśnie rdzeń dumy. Pride of the Core. Silne przeciwko wszystkiemu. My nie mamy tego krążownika Malevolence, czy jak on się to nazywa. No i oni mają takiego jakby reliktowca, jak w Warhammerze. No ja mam, szczerze powiedziawszy, drugi poziom. Co to jest za planeta? Rozpity jakiś. <laughs> Nie, Bospity. Bo, no, Bospity. Tak, pił sobie. No, dobrze wiedzieć, że oni będą chcieli mnie atakować, czyli muszę sobie coś takiego przypieprzyć szybko.
Building under construction.
No powiem szczerze, że oni mi tutaj szybko to rozwalą. Salełkami musi się bronić.
Beginning construction.
Bo nie będzie szansy się przeciwstawić.
Constructing. Building cancelled.
Jabim tak samo.
Building under construction.
Prędzej tutaj wybroni się na planecie niż